Koszmar wigilijny. Kolejna odsłona. Nie wiem, czy nas śledzicie, co chcemy przekazać przez ten program. Absolutnie na pewno nie chcemy doprowadzić do koszmaru wigilijnego. To ma być przepiękna noc wigilijna, gdzie wy jesteście spokojni, że wszystko wam wychodzi, że umiecie gotować, a goście będą się tylko delektować tym, co przygotowaliście przez ten ogromny czas, czyli 3 czy 2 tygodnie wcześniej, niektóre rzeczy 2 dni wcześniej, ale na pewno nie wszystko jednego dnia. Bardzo prosty przepis. Kompot z suszu. Moja babcia mówiła na to gruszebnik. Pochodzi z Podlasia, tak się na to mówiło. Ja jako dziecko miałem wielki problem z tym kompotem. Dlaczego? Już mówię. Wiele owoców tak naprawdę nie jest suszonych, tylko jest wędzonych. I pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie zrobić dobry kompot wigilijny, to owoce nie powinny być wszystkie wędzone, czyli nie powinna być i śliwka, i gruszka wędzona, tylko śliwka powinna być suszona, gruszka może wędzona i wtedy układamy smaki naszego kompotu. Nasze smaki to wędzona gruszka daje dymnego, fajnego posmaku. Jabłka, słodycz, śliwki, ciężar. To wszystko wrzucamy do garnka. Mamy to już wrzucone. Jeżeli lubicie żurawinę, jagody suszone, proszę bardzo. Jeżeli lubicie jeszcze jakieś inne owoce typu daktyle, bo lubicie słodycz, możecie wrzucić daktyle do wigilijnego kompotu także. Słuchajcie, ja doprawiam nasz kompot goździkiem, cynamonem. Przez ilość owoców suszonych mamy jeden problem. Brakuje nam kwasu i brakuje nam trochę takich nut tanicznych, czyli cytryna i pomarańcz. Nie bójcie się, na cytrynę musicie uważać, bo ilość cytryny razem ze skórką może spowodować to, że kompot będzie miał gorzkawy posmak. I pomarańcz. Mamy to. Nie za dużo, trzeba to dobrze zbalansować. Więcej jabłka, mniej gruszki, mniej śliwki, więcej słodkich rzeczy. Odrobina jeszcze tutaj, zapomniałem o cynamonie? Chyba nie. Tak? Dobra. Cynamon, jeszcze trochę cynamonu, ja lubię, jak wszystko ładnie pachnie w Wigilię. Możecie dodać także wanilię.
Rozkrajamy, żeby uwolnić aromaty. To, co to jest najlepszego z wanilii, to te pesteczki malutkie. Ok, wrzucamy laskę. To wszystko zalewamy wodą, gotujemy przez około 2-3 godziny, odstawiamy. Czyli ten kompot gotujemy dzień wcześniej, po to, żeby uzyskać taką esencję. Zobaczcie, macie dużo gości w czasie Wigilii, w czasie świąt, małe garnki. To nie jest problem, bo tak naprawdę tutaj macie esencję i ten nasz kompot możecie wtedy rozrzedzać zwykłym wrzątkiem. Tak koncentrat, woda, macie cudownie dużo kompotu wigilijnego. Słuchajcie, oglądajcie nas, to jest prosty przepis. Lajkujcie, udostępniajcie. Koszmar wigilijny tak na pewno nie będzie.